Odpalam nowy licznik I G P Sport B S C trzysta T. Wczoraj chyba za bardzo pochwaliłem pogodę, bo zobaczcie, trochę przymroziło, ale za to aura trochę piękniejsza.
Więc elo, velo, rowerzyści, kolarze, to co dzisiaj Wam pokażę, to nowy licznik od I G P Sportu, czyli B S C trzysta T. Jest to licznik, który miał swoją premierę światową ósmego grudnia, w Polsce nieco później, a tu mamy już końcówkę roku i udało mi się go nareszcie przetestować. Przy okazji teraz kręcę kilometry na Raphę pięćset, więc wstępnie opowiem Wam co nieco o tym liczniku, a na koniec podsumuję dzisiejszy dzień, czyli drugi dzień świąt, dwudziestego szóstego grudnia. Ile dzisiaj wpadnie kilometrów? Jak widać, aura jest przepiękna, taka pogoda jest naprawdę super, tylko z tym, że jest delikatnie chłodno, bo jest na minusie. Ta pogoda cały czas mnie oszukuje, jeżeli chodzi na przykład o aplikację, bo dzisiaj miało być na plusie i pochmurnie, a jest na minusie i słonecznie, więc, e, mam do Was ogromną prośbę. Piszcie w komentarzach, z jakich, nie wiem, aplikacji, portali wy korzystacie i jak Wam się sprawdza ta pogoda, bo jestem załamany. Przez długie lata korzystałem z, kiedyś to się nazywała Pogoda X L, teraz to jest Pogoda Radar i raczej się w większości sytuacji sprawdzało, teraz nie sprawdza się w ogóle. Ten licznik, tak samo jak jego starszy brat, e, przychodzi w małym opakowaniu. E, w zestawie nie ma za dużo akcesoriów, jest głównie uchwyt mocowany na kierownicę i instrukcja obsługi. Myślałem bardzo długo, jak przedstawić Wam ten licznik i będę chciał go wstępnie porównać do jego pi-, pierwotnej wersji, czyli B S C trzysta. Następnie wymienię jego plusy, minusy i moje przemyślenia. Dlaczego tak? To Wam zaraz wytłumaczę, ale najpierw zobaczmy różnice, czy w ogóle jakiekolwiek są, względem jego brata. No dobra, porównajmy sobie obydwa liczniki. Po prawej stronie mam nowy B S C trzysta T, po lewej stronie mam jeszcze ten tradycyjny. Powiem Wam szczerze, że póki nie zobaczyłem ich na żywo obok siebie, to myślałem, że nie ma żadnych różnic takich bardziej wizualnych. Jeżeli chodzi o rozmiar, no to raczej tutaj jest tak samo, może delikatne różnice są, e, ale tak, różni się troszeczkę designem. Nadal niby jest taka karbonowa powłoka tutaj z przodu, trochę taki na wzór Garmina Edge'a pięćset trzydzieści. Nie, wiadomo, Garmin nie miał akurat takiej powłoki, ale jeżeli chodzi o, o względy wizualne, no to można powiedzieć, że coś poszło w tym kierunku. Ilość przycisków jest ta sama, od lewej strony jeden, czyli włącz, wyłącz. E, po prawej stronie akceptacja, strzałeczki, od dołu play, lapy. I główna kwestia to jest różnica w, e, U S B, bo tutaj U S B mieliśmy, e, od spodu, a tu znowuż mamy W tym miejscu od... O, tak. O, obydwa urządzenia mają U S B typu C, czyli zgodne już można powiedzieć z dzisiejszymi standardami. I wszystko oczywiście ma swoje plusy i minusy, no bo okej, tu jest jakby fajniej, tak nowocześniej, większość liczników tak ma, ale na przykład no jeżeli chodzi o ładowanie, jak mamy uchwyt przed kierownicę, no to musimy mieć odpowiednią przestrzeń i ewentualnie kabelek kątowy, żeby móc na przykład ładować w trakcie jazdy, a tutaj możemy to sobie zrobić od spodu. No i tutaj już znowuż minus, że jeżeli ten starszy licznik mamy zamocowany za pomocą uchwytu standardowego, który jest tutaj na mostek, no to wiadomo, od spodu nie będziemy w stanie mogli naładować, więc no, wszystko ma swoje plusy i minusy, więc wydaje mi się, że akurat no, to rozwiązanie faktycznie jest o nieco lepsze. Jeżeli chodzi właśnie już o czas działania na baterii, to jest ten sam, czyli dwadzieścia godzin i jakieś drobne różnice jeszcze są, do których zaraz przejdziemy. W kwestii wizualnych, mówię, liczniki są bardzo do siebie podobne, ale jednak trochę się różnią. I już Wam tłumaczę czym, więc tak, odpalmy sobie te liczniki. Tutaj raczej większej różnicy, jeżeli chodzi o uruchomienie, to nie ma. To, co mnie zawsze, to, co zawsze mi się podoba w I G P Sportach, że one uruchamiają się dosyć szybko, więc to jest fajne rozwiązanie. Tak, stary po lewej stronie mamy działanie za pomocą tylko i wyłącznie przycisków. W nowym już możemy sobie tutaj działać dotykiem, więc wydawałoby się spoko. Różnica cenowa pierwotna, katalogowa to jest tylko pięćdziesiąt złotych, więc za pięćdziesiąt złotych dostajemy między innymi dotyk. Jeżeli chodzi o menu główne, bardzo podobne. Widać troszeczkę inny kontrast, bo jeżeli mamy ekran dotykowy, no to wiadomo, jest inny wyświetlacz i to widać, jeżeli chodzi tutaj działanie na podświetleniu. Z kolejnych różnic to to, że możemy sobie zmienić motywy, bo tak jak wejdziemy sobie w stary licznik, możemy tylko zmienić kolor tego motywu, co tutaj mamy, tak jak tutaj mam wybrany kolor pomarańczowy, a tutaj jak sobie wejdę w... O, tutaj muszę wejść w, bezpośrednio w ustawienia, motyw i mogę zmienić na motyw inny. Pierwszy motyw wygląda tak, czyli z takim jakby kompasem. Kolejny motyw, nie ten, tylko motyw, motyw drugi wygląda następująco. O, coś takiego, coś bardziej stonowanego, prostszego. Dobra, przywróćmy sobie ten sam motyw, żeby się nam nie myliło. I tak, z głównych zmian, co widać na pierwszy rzut oka, no to na pewno to, że tutaj doszły segmenty. Stary licznik tego nie ma. Od razu wytłumaczę, że to są segmenty, tak samo jak w liczniku I G S osiemset i I G S sześćset trzydzieści, czyli to nie są bezpośrednio ze Stravy, tylko to są własne segmenty, więc Plusem jest to, że nie musicie mieć wykupionej Stravy Premium, aby sobie jakieś tam segmenty pozaznaczać. Minusem jest to, że nie są to właśnie te bezpośrednie segmenty bezpośrednio z, ze Stravy, więc no dobrze i niedobrze jednocześnie. Kolejnych rzeczy, że nowy licznik jest bardziej kompatybilny z rowerami elektrycznymi oraz z głównych zmian, zaraz sobie zobaczymy, czy to faktycznie jest. Zanim przejdę do kolejnej kwestii, to chciałbym powiedzieć, że liczniki I G P Sport mają spolszczenie. Bywa z tym różnie, bo na przykład w nowym liczniku jest na przykład auto wyłączenie, ale w starym liczniku jest auto power off. Mimo że obydwa liczniki są zaktualizowane, to jeszcze ten stary ma e, trochę e, nie tak, jeżeli chodzi o język polski. No i największy błąd, który mnie boli najbardziej, no to od dawien dawna zamiast czujnik jest czujnik, czyli czujnik bez i. Z tego, co rozmawiałem z polską dystrybucją, to walczą z tym, aby faktycznie już wszystko było jak należy, jeżeli chodzi o tłumaczenie, ale widać, że jeszcze jakieś delikatne problemy z tym są. Taka ostatnia różnica to jest to, że nowy licznik możemy uśpić, bo jeżeli na przykład przytrzymamy sobie przycisk wyłączenia, no to faktycznie mamy tutaj opcję uśpienia i sobie wyłączymy pyk, akceptacja. Dobra, a tu mamy tylko opcję wyłącz. Uśpienie działa tak, że jeżeli byśmy mieli odpaloną aktywność, no to sobie nam do tego po prostu wróci i mamy do tego oszczędność energii. Jest to fajne, jak wiemy, że gdzieś będziemy mieli dłuższą przerwę, bo idziemy na kawę, serniczek albo będziemy gdzieś nocować, a nie chcemy przerywać aktywności, no to możemy sobie to uśpić. Z takich dodatkowych rzeczy, no to możemy kompletnie wyłączyć ekran dotykowy i on będzie nam działał wtedy tak samo jak poprzedni licznik.
Nie będę Wam przedstawiał od A do Z tego licznika, bo będzie to odgrzewany kotlet. Wystarczy, że wejdziecie sobie w moje wcześniejsze filmy i poszukacie test B S C trzysta, ewentualnie porównanie B S C trzysta do Garmina pięćset czterdzieści. I tam znajdziecie naprawdę szereg informacji, które podpowiedzą Wam, czy ten licznik jest dla Was. Ja w podsumowaniu powiem Wam, dlaczego wybrałbym na przykład ten licznik w pewnych kwestiach. Jeżeli komuś się ten licznik spodoba, to oczywiście jest on dostępny na moim sklepie velobird kropka p l i jak wpiszecie hasło ELOVELO, to dostaniecie jeszcze dziesięć procent rabatu na cały asortyment, nie tylko na ten licznik, ale na całą resztę. Lecz na ten moment przedstawię Wam jego plusy i minusy, jakie ja zauważyłem. Plusów ma dosyć sporo. Na pewno jest to kolorowy i dotykowy wyświetlacz, chociaż nie dla każdego akurat dotykowy wyświetlacz jest plusem, ale w tym budżecie już to ma. Ma osiem giga ramu pamięci, więc spoko.
Ma segmenty, fakt, że nie ze Stravy, ale jakieś tam segmenty ma, możemy sobie to wyznaczyć w aplikacji i się ścigać sami ze sobą na danych odcinkach. Ma powiadomienia o skrętach, ma mapy, ma rozbudowany G P S, bo korzysta z GLONASSa, Beidou i tak dalej i tak dalej, więc spoko. Połączenie A N T i Bluetooth, łączy się z różnymi czujnikami, pomiarami mocy, rowerami elektrycznymi. Jest synchronizacja ze Stravą, Komootą i Training Peaksem. Możemy sobie bezproblemowo przesyłać na przykład, e, trasy, co w Garminie no nie jest to na przykład takie o, o, oczywiste. Więc naprawdę tutaj wa-, zalet jest sporo. Ma też oczywiście minusy. Trochę słabiej, czy-, słabiej czytelny wyświetlacz. E, jak sobie podświetlimy, no to jest już dużo lepiej, ale no szału nie ma. E, kolejna kwestia to powiadomienia. Jest to temat znany od samego początku, kt-, kiedy po raz pierwszy, e, używałem I G P Sportu I G S sześćset trzydzieści, czyli te powiadomienia są pokazywane trochę za późno. Na ten moment jest to gdzieś około dwudziestu metrów, e, że my już skręcamy, a pokazuje, że jeszcze jakieś dwadzieścia piętnaście metrów pozostaje do skrętu w prawo. No jest to minus, tak? Minusem, właśnie teraz nie, nie wiem do końca, czy powiedzieć, czy to jest minus, czy to jest, e, błąd wieku dziecięcego, ale dotyk nie działa tam, gdzie powinien działać. Sam dotyk działa ok, jest wsz-, wszystko ładnie, pięknie, ale na przykład dotyk przydaje się w, dla mnie, według mnie w dwóch sytuacjach. Pierwsza to taka, że chcemy sobie, e, przesunąć mapy. No tutaj się niestety nie da, czy sobie klikniemy, czy sobie nie klikniemy, nie ma żadnej kłódeczki, nic, więc niestety możemy tylko co najwyżej powiększyć i pomniejszyć. Mm, kolejna rzecz to jest taka, że na przykład chciałbym sobie zmienić tutaj pola danych, czyli prędkość na coś innego i też nie ma tej możliwości. W ogóle coś się zmieniło w chyba liczniku I G P Sport, bo kiedyś pola danych można było zmieniać normalnie z poziomu, e, licznika, teraz takiej opcji tutaj niestety nie znalazłem. Więc myślę, że jak na ten budżet jest ok, wiadomo, musi mieć jakieś wady. E, liczniki, które potrafią być dwa razy droższe, też posiadają, mm, jakieś niedoskonałości. Więc wydaje mi się wstępnie, że, e, jest dobrze, ale to jeszcze Wam zaraz podsumuję. Jadę, bo faktycznie się robi trochę zimno. Pokręcę jeszcze trochę na zewnątrz i myślę, że trochę jeszcze pojeżdżę w domu. Ok, w dwie godzinki wbija pięćdziesiąt kilometrów, więc czas na podsumowanie licznika, jak i dzisiejszej aktywności.
Na ten moment, zobaczymy co będzie później. Wspomniałem o błędach wieku dziecięcego. Na ten moment są jeszcze dwa. Nie wiem, czy właśnie ten dotyk e, i brak możliwości przesuwania mapy e, jest błędem wieku dziecięcego, czy to po prostu już tak pozostanie, czy może jednak będzie to udoskonalone. Ale jest problem na razie z zapisem danych, bo e, jak jedziemy sobie powiedzmy na zewnątrz, ładnie pokazuje prędkość, no dosłownie tak prawie że idealnie, jak jedziemy równym tempem, to ta prędkość jest wskazywana bardzo ładnie, ale po przerzuceniu do Stravy ten zapis już nie jest taki fajny, on tam cały czas faluje. Pamiętam, że B S C trzysta, jak porównywałem z Garminem, no to miał ten zapis prawie że fenomenalny i byłem zdziwiony, że w tak małym liczniczku, gdzie oczywiście antena też jest mniejsza, to że ten zapis jest tak bardzo dokładny, a ten na ten moment nie ma takiej dokładności. Podejrzewam, że z którąś aktualizacją to zostanie zmienione. I błąd jest jeszcze z podświetleniem, bo mam ustawione powiedzmy na piętnaście bądź na trzydzieści sekund, żeby się podświetlało i czasami jest tak, że faktycznie pokaże powiadomienie, to się podświetli i po tych piętnastu sekundach wygaśnie, a czasem jest tak, że się świeci nieco dłużej i nie wiem, od czego to jest zależne. Myślę, że też to z czasem zostanie naprawione. Więc podsumowując, korzystam, e, korzystam teraz od dłuższego czasu z Karoo trójki, który jest katalogowo trzy razy droższy i jakbym miał z nim jeździć teraz dłuższy czas, to nie czułbym jakiegoś dyskomfortu, że coś jest nie tak. Według mnie jest to licznik jakby taki kompletny w tym budżecie. Ma kolorowy wyświetlacz, ma mapy, ma nawigowanie, nie ma przeliczania trasy, ale mi osobiście na przykład to przeliczanie trasy nie jest tak potrzebne. Wolę na przykład w przeciwieństwie do Garmina mieć możliwość wgrania trasy nowej, e, jakiej sobie ja zaplanuję, niż to, żeby te przeliczanie było na jakimś tam średnim poziomie. Więc mówię, jest to licznik dla mnie kompletny. Niby ma gorszy wyświetlacz, taki mniej więcej jak w Garminie Edge'u tysiąc czterdzieści Solar, ale widać, to nie jest tak, że nie widać. Niby te powiadomienia są nie do końca takie, że no mogłyby tam pokazywać na czas, ale wiadomo gdzie skręcić, no więc można się przyczepiać troszeczkę, można nie. Wiem, że poprzedni model sprzedawał się bardzo dobrze i myślę, że ten model też będzie się dobrze sprzedawać, bo mówię, naprawdę w tym budżecie jest to naprawdę fajny licznik. Możecie kupować go na velobird kropka p l z rabatem ELOVELO dziesięć procent. Co do dzisiaj, dzień trzeci prawie że zaliczony. Myślę, że jeszcze coś pokręcę na trenażerze, minimum godzinkę, może dwie, jak czas pozwoli, żeby na Raphie pięćset wyświetlało mi się już chociażby dzisiaj te trzysta kilometrów, żeby było zaliczone, więc będzie mnie to cieszyło. Kilogramy idą w górę, tak samo jak i kilometry. Dzisiaj pokazało już mi prawie osiemdziesiąt trzy, więc no jest ciekawie i to jest już po redukcji wagi, więc no to jest, jest konkret. Zobaczymy, jak to będzie zaraz po świętach, no bo właśnie święta, święta i po świętach. Trzeba zeźreć zapasy, które tam zostały.
I jak to się mówi, najpierw masa, później rzeźba. To co, do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.